Przy szkole w Zręcinie zapraszam.
Szedł w noc grudniową, hen aż z Betlejem. Jezus maleńki, stopką bosiutką, szedł błogosławić świata nadzieją i ludzkim, i wielkim, i małym smutkom. A tak maluśki był, że go ludzie biedni, bogaci, wielcy i mali, w gonitwie żmudnej, w codziennym trudzie, nie mogąc dostrzec, zwykle mijali. Szedł w noc grudniową i gdy na ziemi, na śniegu białym ślad pozostawił, to świat na moment przystanął w biegu, a on stał cicho i błogosławił.
Zatrzymajcie się na chwilę w gonitwie codziennych spraw. Uciszcie wasze myśli, jeśli uda się wam słuchać w ciszy swej duszy, to na pewno usłyszycie pukanie do drzwi. To Bóg przynosi wam swojego Syna, abyście go przyjęli. Zapalcie świece, usiądźcie przy wigilijnym stole, podzielcie się opłatkiem i świętujcie, świętujcie.
Jest taka jedna, jedyna, co radosnym mrugnięciem Wigilię rozpoczyna. Ta pierwsza gwiazdka, co złotym światłem płonie, jest małym pajączkiem zawieszonym przez noc. Patrz! Puszcza się prosto w nasze dłonie. Powiesimy ją na choince, niech przynosi szczęście na nasz nowy rok.
A teraz czeka na nas stół, nakryty obrusem świeżym i skrzypią krzesła niecierpliwie. Już czas, już czas, siadajcie do wieczerzy. W stole ciepło nam i dobrze, cichy wieczór zimowy. Jesteśmy wszystkie narody pod dachem zielonym, nie ma gór przepaścistych ani nieprzebytej wody, a w sercach naszych biją dzwony, dzwony radości i zgody.
Biały obrus lśni na stole, pod obrusem siano, płoną świeczki na choince, a tu przyszła noc. Na talerzach kluski z makiem, karp jak księżyc srebrny. Zasiadają wokół stołu dziadek z babcią krewni, a tych potraw jest dwanaście, jak obyczaj każe. Kutia z makiem, bar z uszkami, o tym wszystkim marzę.
Już się z sobą podzielili opłatkiem rodzice, już złożyli wszyscy wszystkim moc serdecznych życzeń.
Kiedy mama się dzieliła ze mną opłatkiem, miała w oczach łzy, widziałem, otarła ukradkiem. Nie wiem, co też mama chciała szepnąć mi do ucha. Bym na drzewach nie dał spodni, pani szkole słuchał. Niedojrzałych jabłek nie jadł, butów tak nie brudził. Nagle słyszę, mama szepce, bądź dobry dla ludzi. Witaj, gościu drogi, acz niespodziewany. Tutaj dla ciebie otwarte ramiona i wolne miejsce mamy.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych. Bo nikt być samotny nie może, to nie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne cicha wstępuje otucha. Tego wieczoru, co wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy, Bóg się rodzi w człowieku. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości. Podobno ta noc jest pokoju nocą, zwierzęta ludzkim przemawiają głosem.
Słyszysz, Burku, słyszysz może, to Mikołaj jest na dworze.
Tak, też słyszę jakieś dzwonki, jakieś głosy jak skowronki. Mamo, tato, nasz pies ludzkim głosem Wigilię gada, razem z kotem się Mikołaja zapowiada. Gdzież Mikołaj, gdzież on jest? Zawołajmy wszyscy go tu wnet. Witam, witam moi
Mili, mam tu dla was moc słodyczy, abyście szczęśliwi byli. Zaraz moi aniołowie rozdadzą je wam, ale zanim to się stanie, zaśpiewajmy kolędę dla małego Jezuska. Niech nas nuta świąteczna mocniej łączy i wzrusza. Gdy w pokoju wyrośnie choinka, łańcuszkami, bombkami zaświeci, to znaczy, że już święta, że już blisko kolenda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolenda, kolenda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolenda, kolenda. Wszystko białe dookoła, na pasterkę biją dzwony, zapraszają do kościoła. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezuska i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Jak obyczaj każe stary, pragniemy złożyć wam życzenia w dzień Bożego Narodzenia. Niech ta gwiazdka betlejemska, która świeci raz o zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Weseli anieli w niebie śpiewali, z wielkiej radości Panu zagrali, śpiewali, grali ludziom, zwierzętom i Jezuskowi z Panienką Świętą. Weseli anieli tak się cieszyli, aż nagle w niebie dziurkę zrobili i wylecieli z nieba przez dziurkę na bielusieńką, mięciutką chmurkę. Wielka krąży dziś po świecie całym, pełno jej w kolendach i opłatku białym. Do was też przybywa z mymi życzeniami, napełni wam serca świątecznymi snami. Jezus się narodził, by świat cały zbawić i waszej rodzinie hojnie błogosławić. Moje świąteczne życzenia, by wam wszystko pasowało, by kłopotów było mało, byście zawsze byli zdrowi, by problemy były z głowy, by się wiodło znakomicie, by wesołe było życie. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, Cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Podwójnych życzeń nastaje czas, jak to wiadomo każdemu z nas, bo Chrystus Pan nam się dziś rodzi, a i rok nowy także nadchodzi. Zielone gałązki, a na każdej świeczka w stroiku z bibułek stoi choineczka. Gdy zaświeci gwiazdka między gałązkami, wesołą kolendę dla niej zaśpiewamy. Z blaskiem pierwszej gwiazdki składamy życzenia. Niech się wszystkim spełnią wyśnione marzenia. Podzielić się opłatkiem, powiem wam, co to znaczy. To dobrze życzyć innym i wszystko drugiemu wybaczyć. Gdy opłatkiem się łamiemy, to życzymy innym, żeby pokój był na ziemi i niósł wszystkim.